Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie i dzisiaj sobie zrobimy taką reakcję na żywo, test na żywo produktu, o którym słyszałam już jakiś czas temu od mojej koleżanki, która mi bardzo serdecznie go polecała i zachwalała i też z jej właśnie tego polecenia i zachwalenia jedna z tych rzeczy jest, a trzy dobrałam sama, żeby przetestować i zrobimy sobie dzisiaj taki test na żywo i będę Wam się dzielić bezpośrednio moimi odczuciami. Będziemy testować sobie perfumy marki Paryskie Perfumy. To są perfumy inspirowane tymi topowymi zapachami, ale zdecydowanie tańsze i ja przyznam szczerze, lubię takie zamienniki, szczególnie na taki daily, do takiego codziennego noszenia. Bardzo lubię ładnie pachnieć, ale no wiecie, jak niektóre na przykład Tom Ford tam flakony opiewają na kwotę 1000 zł, no to byłoby mi szkoda się takim popsikać, żeby sobie potem pójść na zakupy do Lidla, a pachnieć ładnie lubię, więc uważam, że to jest super rozwiązanie, jest to też dobre rozwiązanie na prezent, no bo przychodzą faktycznie bardzo ładnie zapakowane i nie ma jakiegoś tam, wiecie, obciachu, żeby dać to komuś na przykład na prezent, no i jest to zdecydowanie bardziej budżetowa wersja. No i mamy tak, mamy dwa zapachy dla pań i jeden jest w pojemności 104, a drugi 50 ml i dwa zapachy tutaj w tych granatowych opakowaniach to są zapachy męskie, chociaż ten jeden to jest unisex, bo właśnie jest to Tom Ford, ale a dobra, zaczniemy od niego i jest to Tom Ford Tobacco Vanilla. Oczywiście na dole Wam zostawię też ten numer, pod którym możecie znaleźć dany zapach na stronie, chociaż jak wpiszecie też Tom Ford, to bez problemu znajdziecie. No i mam dla Was też rabacik minus 20%, także jeżeli będziecie chcieli skorzystać, to jak najbardziej możecie. Jak sami widzicie, flakonik też jest bardzo ładny, także nie ma tutaj na co narzekać. Już, o Boże, już przez opakowanie czuję. To jest wersja, czy nie wiem, czy mówiłam, Tobacco Vanilla, jak dobrze pamiętam. Tak, Tobacco Vanilla. Bardzo lubię waniliowe. Ej, on jest przepiękny. On jest mega taki nieoczywisty. No i ja go na pewno będę używać, ale to jest taki bardziej wieczorowy zapach i wiem, że tu pisze for men, ale mnie to nie obchodzi. Jest wyczuwalna i słodycz tej wanilii, ale właśnie jest przełamana. Ja bym powiedziała, że nawet idzie w kierunku tego Tom Ford Cherry. Bardzo mi się podoba. Bardzo, bardzo, bardzo i na pewno to opakowanie już idzie do łazienki, po prostu będzie teraz moim Przepięknie pachnie, więc jeżeli lubicie takie bardziej słodkawe, ale mocne zapachy, bo nie można ukryć, no ale Tom Ford jest takim, ten flakonik, jak dobrze pamiętam, chyba 1080 zł kosztuje. Nie, jakby moja wewnętrzna Grażyna by po prostu płakała, gdybym miała tam przyłożyć kartę i to kupić. Więc no nie, ale właśnie z taką nutką słodyczy, także zapach bardzo, bardzo ładny. I teraz może damski jaki. Jest zapach, który kupiłam, bo to jest jeden z moich ulubionych zapachów. Też z nutką wanilii, no bo większość moich perfum jest z nutką wanilii. I jest to Paco Rabanne Pure XS. Bardzo lubiłam ten zapach i on mi się skończył w tamtym miesiącu. Więc zobaczymy, czy zamiast kupować nowe opakowanie, będę mogła teraz używać tego. Ej, słuchajcie, wiecie, że gdyby ktoś mi dał ten zapach, tak po prostu, to ja bym powiedziała, że to jest jakby, no to jest ten, co mi się skończył. Jakby mi ktoś po prostu go dał w takim na przykład atomizerze, że nie wiem, co jest w środku. No i ej, serio, jest przepiękny. Aż żałuję, że nie ma teraz mojego partnera. Jak jesteście na Instagramie, to wiecie, że się niestety wyprowadził. No ale to tam po update'y życiowe tam zapraszam. To aż bym mu dała do powąchania. Taki, wiecie, test jeden i drugi, bo niestety <laughs> chyba już buteleczkę wyrzuciłam. Aż idę zerknąć. A jednak nie! Jednak udało mi się jeszcze go nie wyrzucić, chociaż tam już niestety na dnie nic nie ma. No nie, no przecież to pachnie niemal identycznie. No to teraz, no mam oszczędność i to jaką dużą. Więc to ten zapach po prostu bardzo, bardzo polecam. I przechodzimy teraz męski, dobra, męski. Wzięłam, tu przyznam szczerze, też kupiłam z myślą o moim synu, który ma obsesję na punkcie psikania się. Nie wiem, skąd mu się to wzięło, myślę, że podpatrzenie mojego partnera. No i aktualnie po prostu zbierałam mu próbki, bo mi było szkoda, no że <laughs> nie kupię dziecku takiego drogiego, takich drogich perfum, więc to jest też super opcja, jeżeli macie kogoś, kto po prostu jest może młodszy też i chcecie go obdarować, więc to będą jego perfumy i to jest Carolina Herrera Bad Boy. Wiem, że bardzo mu się ten zapach podobał. Nie pytajcie, to jest dziecko, które jak przechodzi koło tych takich perfumerii, to od razu musi wejść i coś się tam popsikać. I tak, to jest jeden z zapachów, który bardzo mu się podoba i był na jakiejś liście jego marzeń, ale no bez urazy, jeszcze tego marzenia nie spełnię. I jedziemy na drugą rękę, zaraz Wam powiem, jak zapach.
No taki męski. Dla mnie to jest bardzo ładny, taki daily zapach dla mężczyzn. No powiem Wam, bardzo ładny zapach, aż bym dała mojemu facetowi, a nie dziecku. <laughs> No ale takie było przeznaczenie, ale no mógłby mój mężczyzna tak pachnieć, więc kolejna rzecz do polecajki i tutaj teraz się obawiam. Tych perfum się najbardziej obawiam, bo są z polecenia właśnie mojej koleżanki. <laughs> I nie wąchałam nigdy tego zapachu na żywo, nigdy marki Bogetta nie kojarzę flakony po prostu w perfumeriach, ale nigdy go nie testowałam samodzielnie. Więc tu mamy taki duży flakon, więc jeżeli byście byli zainteresowani, jak bardzo różnią się flakon duży od małego, no to jest taka różnica wielkościowa, a tu jest ten średni, 50, więc tak się one prezentują. I ona mi powiedziała, musisz wziąć ten zapach, będzie Ci się mega podobał, więc mówię, dobra, zaryzykuję, sprawdzimy i wąchamy ten zapach, jak się on będzie nam podobał. O kurde. O kurde. Nie mój zapach, w sensie gdybym wybierała, to... Ale przepięknie pachnie, bo mówiła mi koleżanka, że dostała bardzo dużo komplementów za ten zapach i ja się nie dziwię. W sensie nie mój zapach, nie że do mnie nie pasuje, tylko pewnie nie ma w nim tyle wanilii, co w teoretycznie moich zapachach. No, myślę, że też wyląduje bardzo wysoko na takim codziennym moim zapachu do używania. I to mi się najbardziej właśnie podoba, że bardzo często jak kupowałam te takie drogie perfumy, no to kupowałam jeden, psikałam się po prostu nim przez pół roku, no bo nie stać mnie było kiedyś na przykład na to, żeby mieć kolekcję 10 czy tam, nie wiem, 50 tych różnych zapachów. I bardzo często szybko nie czułam już tego zapachu na sobie, no bo po prostu nasz zmysł węchu przyzwyczaja się do zapachu, który mamy, a przy tych paryskich perfumach mamy możliwość tego, żeby tych perfum mieć trochę więcej. No i też sobie je zamieniać, czy to właśnie bardziej wieczorowe. No przepięknie on pachnie i to jest taki zapach dla mnie mega, mega, mega daily, bo o ile ten Tom Ford podchodziłby bardziej, no nie, on podchodzi bardziej pod taki cięższy zapach, to ten, no to jest taki idealny zapach właśnie na to, żeby się popsikać, pójść na zebranie do dziecka do szkoły, odebrać dziecko ze szkoły też ładnie pachnąc. Po prostu taki dla mnie totalnie dzienny, ale bardzo świeży i bardzo ładny. No powiem Wam szczerze, nie dziwię się, że koleżanka mi to polecała. Ona mi też powiedziała, że są bardzo trwałe te perfumy, także bardzo mi miło. Nie ukrywam, że niesamowicie mnie zaskoczył ten Pure XS, bo miałam takie, no dobra, dobra, często te inspiracje to tak wiecie, nawet nie leżały obok, a tu jestem po prostu pod No pod wrażeniem, przecież to jest... No i po co mam przepłacać? Będę miała więcej pieniędzy na inne pierdoły. <laughs> Także bardzo serdecznie Was zapraszam do skorzystania z linków w opisie. Tam też macie kod rabatowy, tam też Wam zostawiam linki do wszystkich tych zapachów. No i do zobaczenia w następnym filmie. A jeżeli jesteście ciekawi takiego mojego codziennego update'u życiowego, też związanego z aktualnie samotnym życiem tutaj w domu, to zapraszam na Instagrama i na mojego TikToka. Pa, pa!